Piątego czerwca dwa tysiące jedenastego roku odbył się jubileusz siedemdziesięciolecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Gorenicach. Uroczystości te rozpoczęły się przemarszem pocztów sztandarowych, pododdziałów Ochotniczej Straży Pożarnej, jak również Orkiestry Dętej z kopalni wapienia Czatkowice. Dowódcą uroczystości był komendant miejsko-gminny druh Wacław Bernaś, który przeprowadził pododdziały na plac przed remizą, na plac zbiórki. Impreza strażacka ma to do siebie, że zawsze gromadzi wokół siebie wielu sympatyków, wielu przedstawicieli, wielu notabli. Także wśród zaproszonych gości był również starosta, pan Jerzy Kwaśniewski, burmistrz miasta i gminy Dariusz Rzepka i wielu radnych z powiatu, jak i gminy. Ludzie, którzy pomagają na co dzień ochotnikom, strażakom na terenie naszego miasta i na terenie naszej, naszej gminy. Pięknie odremontowana remiza w Gorenicach, jak również dar, który został przekazany przez Państwową Straż Pożarną, którą na tej uroczystości reprezentował młodszy brygadier i zastępca komendanta pan Dariusz Wilk. Przekazany został honker, samochód terenowy, drzwi zamontowane w strażnicy, nowe wrota garażowe sterowane automatycznie. To wszystko spowodowało, że było co świętować. Uroczystości rozpoczęły się od polowej mszy świętej. Oczywiście odbyła się w intencji strażaków, jak również ich rodzin.
Nadano złoty medal za zasługi dla pożarnictwa dla druhów. Leczton Fryderyk, syn Władysława, Bogdan Kasprzyk, syn Zenona, Zajega Tadeusz, syn Stanisława, Mosurek Mieczysław, syn Stanisława, Krzysztof Gąsiorowski, syn Ryszarda. O wręczenie odznaczeń proszę wiceprezesa Zarządu Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej druha Marka Krzykawskiego oraz prezesa Zarządu Miejsko-Gminnego Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Soczówkę.
No nic, gratulacje. Najlepszego. No to się dowiedziałeś. <laughs> Nieraz niespodzianki są pożarników, dlatego w stroju służbowym. Nie, garnitury do odznaczany i odznaczony. Dobre jest zwycięstwo, przeżyjemy. Gratuluję serdecznie.
Flagowy. Teraz srebrny. To, to poczta. Tak, tak. Po lewej. Medal. Gratuluję. Oby, oby się następnego.
Rzeczypospolitej Polskiej nadano srebrny medal za zasługi dla pożarnictwa dla druhów. Kwaśniewski Antoni Jerzy, syn Stanisława. Szczurek Paweł, syn Tadeusza. Pabisek Paweł, syn Henryka. Lisowski Jerzy, syn Jana. Kordaszewski Dariusz, syn Czesława. Remberski Wojciech, syn Jana. O wręczenie odznaczeń proszę, proszę wiceprezesa Zarządu Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych druha Marka Krzykawskiego oraz prezesa Zarządu Miejsko-Gminnego Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Soczówkę.
Gratuluję również. No to Jurek, teraz ja tobie. <laughs> No, no. W imieniu zarządu Straży.
Ostrożnie, żebym się zmienił.
Tak, ach, dobrze, no jak masz okazało, no, wszystkiego dobrego życzę w imieniu. Ach, dobrze. Rozumiem, że skarbie nie mogę.
Służbie Ochotniczej Straży Pożarnej. Gratuluję.
Resztę wręczymy. A przy...
Po prawej stronie.
Dla pożarnictwa. Gratuluję. Gratuluję serdecznie. Tak jest.
Nadano brązowy medal za zasługi dla pożarnictwa dla druhów. Potera Jacek, syn Jana, Kwaśniewski Tomasz, syn Andrzeja, Stach Małgorzata, córka Bolesława, Stach Agnieszka, córka Kazimierza, Stanek Mateusz, syn Wiesława, Szpik Karol, syn Mirosława, Kocjan Jacek, syn Bronisława, Białoś Adam, syn Witolda, Chochuł Grzegorz, syn Janusza, Głowacki Sławomir, syn Sylwestra, Ćwięczek Marek, syn Kazimierza. Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziałowego Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej nadano odznakę Strażak Wzorowy dla druhów. Cieluch Dariusz, Piasny Bartosz, Kondek Bartłomiej.
Odznaczam, odznaczamy cię z, z odznaką Strażak Wzorowy. Gratuluję serdecznie.
Dziurkę młodemu, temu nie, bo to na tą, to, temu odmachnij to. O, <laughs> z klapę mu daj, jak to, ja daj do ręki, on nie ma co. No. Gratuluję, no to musisz nosić na tym właśnie.
Odznaczam cię odznaką Strażak Wzorowy. Bardzo mi bardzo serdecznie. Gratuluję.
Gratulacje, masz do, dokument na to, żeś dostał.
Odznaką Strażak Wzorowy. Gratuluję.
Serdecznie.
Oznaczeni druhowie do szyku, wstąp!
Nadano Stanisławowi Kurkowskiemu Krzyż Świętego Floriana. O wręczenie odznaczeń proszę kanclerza kapituły druha Tadeusza Dudka, a o system proszę wiceprezesa Zarządu Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej druha Marka Krzykawskiego.
Nie, już się przebiło raz.
Dobra, o dobra, już trzyma się. O, teraz na wieki wieków.
Gratuluję.
Gratuluję.
Odznaki imienia Świętego Floriana nadano Antoniemu Kuś odznakę imienia Świętego Floriana. O wręczenie odznaczeń proszę kanclerza kapituły druha Tadeusza Dudka. A o
Piosenkę zaśpiewamy w Gorlicach, dla strażaków, co tak dzielnie dziś czuwają. I na sygnał od syreny do pożaru, jak najszybciej do ognia wyruszają.
Jedzie, jedzie straż pożarna, do pożaru jedzie. Jedzie, jedzie straż pożarna, do strażaków jedzie. Kiedy będę taki duży, też chcę być strażakiem.
A, to ty, kochanie. No jak zwykle, nic ciekawego. Jestem zawalony robotą. Nie, nie wiem, o której uda mi się stąd wyrwać. Mam tu urwanie głowy, a zaraz bardzo ważną konferencję. Co? Chora? Znowu? No taki to już wiek. Może uda mi się do niej wpaść wieczorem. Muszę już kończyć. Nie czekaj z kolacją.
Tradycją już jest, że po takich uroczystościach, przy takich obchodach święta e, następuje zabawa, następuje czas radości, czas wesela, co jest rzeczą naturalną, gdyż bycie w ciągłym stresie spowodowane właśnie służbą, służbą dla społeczeństwa lokalnego, powoduje, że od czasu do czasu strażakom należy się chwila rozrywki i relaksu. Na koniec chciałem jeszcze raz serdecznie podziękować wszystkim za przybycie na tą uroczystość. Chciałem złożyć serdeczne gratulacje z okazji jubileuszu tak wspaniałego siedemdziesięciolecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Gorlicach. Chciałem serdecznie podziękować za przygotowanie tejżeż uroczystości prezesowi Stanisławowi Kurkowskiemu, który włożył dużo serca w przygotowanie tej uroczystości, jak również wszystkim, którzy się przyczynili do tak pięknego uświetnienia tego wspaniałego dnia. Serdecznie dziękuję.
Znowu jestem tutaj sam, przed oczami ciebie mam. W oczach tylko twych widzę łzy. Widzę szczęście w tobie jest. Kochasz mnie, mój każdy gest. Jak powiedzieć mam, że ja gram? I wszyscy razem! Chciałbym ci powiedzieć, że ja lubię często kłamać. Chciałbym ci powiedzieć, że ja serca lubię łamać.